Dzień dobry, dzisiaj tak szybko, bo zimno, łapy marzną, więc nie będę przedłużał. E, chciałem pokazać, jak u mnie wygląda idared przed cięciem i po cięciu. Tu jest przed cięciem, tu jest po cięciu i prawda, nie ma za dużej różnicy, gałęzi też nie ma za dużo i właśnie to jest, yy, to jest sukces w moim sadzie, że te drzewa są cały czas yy, w takim w ryzach trzymane, nie ma tutaj żadnych wielkich gałęzi, jest to cięte, ja sam tnę z tatą, z mamą, wszystko robimy rodzinnie. No i to jest rodzinne gospodarstwo, dlatego tu jest wszystko, wszystko na tip-top zrobione, tak uważam. Towar robimy wysokiej jakości i coś z tego zostaje. Chciałem Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, którą zauważyłem, że coraz więcej firm, które powstają na terenie grójeckim, które skupują jabłka, zaczynają bardzo szybko się zwijać. trzy cztery miesiące kupują towar i sadownicy zostają bez jabłek, bez palet. No jest to, jest to karygodne takie zachowanie i mnie to, mnie to właśnie zastanawia. Zacząłem drążyć ten temat, jak to w ogóle jest możliwe. Mamy tutaj kilka wspaniałych grup, które są zaufane, między innymi Fruit Family e, od pana Kawęcińskiego, Fruit Sad. I im nie dajemy jabłek, gdzie te firmy stoją od dwudziestu do trzydziestu lat, wypłacają wszystkim pieniążki, a przychodzi pan ze świata w lakierkach, w spodniach w kant, opowiada nam bajki i my już jak, nie wiem, jakby nas zaczarował, dajemy mu trzysta ton jabłek. Ten pan wywozi jabłka, sortuje, potem my dzwonimy do niego. Nie ma. Nie ma takiego numeru, nie ma palet, nie ma jabłek. Jest rozpacz. I to mnie właśnie, to mnie właśnie bardzo, bardzo za, zadziwia, co jest powodem takiego naszego zachowania. Swoim nie ufamy, a przychodzi jakiś obcy, e, wyperfumowany, często przyjeżdżają z ładnymi kobietami, żeby nas omanić. E, kobitka tutaj z dużym dekoltem lata i niby jabłka sprawdzają, te jabłka w ogóle nie interesują. E, no i nie wiem, i wciskają nam takie kity i my z, praktycznie jesteśmy okradani na, na, na własną prośbę, gdzie <laughs> te jabłka wystarczyło zawieźć do znanej grupy, do pana Żółcika czy do pana Kawęcińskiego. Oni nam to przesortują. Pieniążki mamy po czterech miesiącach na sto procent pewne, czy po trzech miesiącach. A tu gruszki na wierzbie obiecują i dalej my się nabieramy na to. No to jest właśnie fenomen nasz, że swojego nie cenimy, ale, ale obcy jest cacy. Obcy jest cacy, nam dobrze przesortuje, on nam zrobi pięć procent przemysłu i zapłaci nam po trzydziestu dniach. No w takie bajki wierzyć, no to jest po prostu mistrzostwo świata.
Także może się trzeba zastanowić, wrócić do, do naszych firm, przeprosić się z nimi, dać im te, te jabłka i, i niech oni sortują, bo jeżeli, jeżeli braknie nam tych firm, słuchajcie, jest po nas, jest po nas. E, niech te duże firmy zwiną się z tego rynku i komu my te jabłka podamy. Jeszcze one coś tam próbują robić, e, po-, podają ten rynek na dalsze, na dalsze rynki, a taki ze świata to przyjeżdża tylko po to, żeby nas oszukać. On nie przyjeżdża, żeby, żeby nam pomóc. Nie, on z góry daje dziesięć groszy więcej, ma ładną gadkę, bo oni są w tym wyszkoleni, mają super samochody z wypożyczalni, bo to nie są ich samochody. To są samochody z wypożyczalni, telefon jest rejestrowany na słupa, firma na słupa, kupują trzysta czterysta ton jabłka, trzydziestu sadowników, niech obrobi. Jedzie, jedzie dalej, jedzie dalej i tak to się kręci, ale nie dajmy się tak dymać, bo to po prostu ech, mi to jest, mi, mi to jest po prostu szkoda tych sadowników. Była firma Campello, już firmy nie ma, pieniędzy nie można odzyskać, dużo sadowników się żali. Co... U nas nie ma prawa, u nas nie ma prawa, także na własne, na własną prośbę pleciemy sobie bat na własną dupę i, i naprawdę trzeba się dobrze zastanowić w tych ciężkich czasach, bo wysypać na przemysł, chociaż mamy pieniądze, a dać komuś to ani pieniędzy, ani palet i koniec. Jest po gospodarstwie, jest po gospodarstwie, dlatego ja współpracuję z pewnymi firmami. Jak widzicie, do tego grona dołączył y, Unifruit, y, pieniążki wypłaca. Czytam nieraz komentarze w internecie, nie wiem, nie wiem, czym to jest spowodowane, czy no pewnie, no, jak trzeba poczekać trzy miesiące na kasę, ale ta kasa jest, no to w czym jest problem? Także no nie, nie róbmy sobie problemów tam, gdzie ich nie ma i współpracujmy z ludźmi, którzy, którzy nas nie oszukają. No, jesteśmy, nie wiem, łatwowierni, czy za łatwo nam te pieniądze jeszcze przychodzą. Zbliża się termin właśnie sprzedaży. No i ja jabłka do tych trzech firm daję. No, nigdy, nigdy ani pan Żółcik, ani pan Kawęciński mnie nie oszukali. Nieraz towar jest gorszy jakości, ale to jest wszystko do dogadania. U mnie też wszystko piękne, super nie jest, bo nieraz jest i grat, nieraz jest i zwójka, i trochę grzybka, ale to trzeba odrzucić. To trzeba odrzucić, a nie robić raban, że co to nie ja, że ja mam piękne jabłka. Nie, nikt nie jest omylny, także ja to nie jestem fenomen i mówię, nieraz jest partia, że jest piętnaście procent przemysłu, a druga partia z drugiego sadu jest pięć procent przemysłu. I trzeba to wziąć na klatę, okej, spieprzyłem, spieprzyłem to, przyznać się, a nie nie wiem, te wpisy w internecie obarczające niektórych, no to jest po prostu żenujące, żenujące. No także chyba powinniśmy od własnego podwórka zacząć, od podnoszenia jakości, a nie, a nie obarczać firmy, które sortują, że z byle czego zrobią nam super towar. Tak to nie ma. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Hej.